Cześć. Dzisiaj chcę pokazać, jak wygląda wymiana wyświetlacza w Huawei P Smart Z, w którym uszkodzony jest oczywiście, wiadomo, ekran. Daje taki obraz. Widać tutaj jakąś kreskę, pełno plam i tak dalej. Jako ciekawostka jest to telefon, który ma chowany przedni aparat. Wyświetlacz, który dostanie, wygląda tak. Jest razem z korpusem. Tutaj będzie umiejscowiony moduł wysuwania aparatu. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. W każdym razie, pierwsze co, standardowo grzałka. Telefon będzie nagrzany. Robimy demontaż. Telefon nagrzany. Spróbujmy. Spróbujmy od tej tylnej klapki. O, szczerze przyznam, myślałem, że ona będzie metalowa, ale okazuje się, że ona jest plastikowa. Nie metalowa, przepraszam, kurde, co ja plotę. Szklana. Chwila. Dobra. Musiałem to zrobić poza kadrem z tego względu, że dość ciężko mi tam chciało podejść, ale w końcu się też i udało. Okej. Dobra, spróbujmy teraz tym. Całkiem nieźle uważam. Dobra, tutaj ten brzeg już jest, ten ma się mniej. O. Dobra, tutaj widzę, że część taśmy zostaje na klapce, część na korpusie. Ok. Dobra, jest. Tak to się przedstawia.
Rękawiczki w bok. Na razie nie będą, już w ogóle raczej nie będą potrzebne. Dobra. Jedna plomba gwarancyjna. Pozwolę sobie ją zachować. Wykręcam śrubki tu. Te co widać. Śrubki wykręcone, chociaż jeszcze nie wyjęte, bo się okazuje, że one się średnio łapią magnesu. Hmm. Także trzeba sobie trochę pomóc. Dobra, i jeszcze ta jedna. Spróbuję ją tak. O, dobrze, złapała się delikatnie. Dobra, zdejmijmy osłonkę. Odpinamy baterię. Odpinamy taśmę od czytnika linii z tyłu. Dalej klawisze boczne. Taśma od... Yy, to będzie, już wam powiem, to jest taśma od <clears throat> przepraszam, płytki dolnej. To jest taśma od wyświetlacza. Dobra. Jak zwykle zapominam. Szufladka SIM i pamięci. Antena. Dobra. Tutaj mamy widoczny mechanizm aparatu. To będzie ciekawe. Dobra. Hmm. Już wiem. Yy, żeby uwolnić aparat, trzeba go, o właśnie, odkręcić. Tutaj ten element w pierwszym rzędzie. O. Ta blaszka wchodzi tutaj, pod tą część taśmy. Także ją w pierwszej kolejności. Następnie można odpiąć aparat. O. Spróbujemy wyjąć płytę. A ta, jak widać, nie stawia większego oporu. Dobra. To będzie ciekawe. Weźmy sobie nowy, porównajmy zawartość. Dobra. Taśma boczna też będzie do przełożenia z klawiszami. Ale w pierwszym rzędzie aparat. Jedna śrubka na górze.
Tutaj <clears throat> od razu zaznaczam, że te śrubki mają różną długość. Przynajmniej ta jest inna jak tamte. Także sobie w tym przypadku staram się rozłożyć w taki e, sposób, no tak jak widać zresztą, tak jak wykręcam, tak i rozkładam. I tu. Zobaczmy, czy to ma chęć wyjść na raz. I trochę tak, trochę nie. Dobra, to jest oddzielnie od pozostałej części. Dobra, tylko tutaj ta taśma jest przyklejona. E, już pokażę, jak ją zdemontować. To, to jest taka moja specjalna pensetka do podważania takich elementów. Może o tak. No. Dobra, już wiem. O, w ten sposób tutaj. O, tam jest blaszka od spodu i to po prostu całościowo ma się dać wyjąć. Teraz aparat przedni. Zobaczmy tak, czy to powinno wyjść w górę. Chyba że mi się wydaje. Szczerze przyznam, to jest pierwszy raz, kiedy wymieniam w tym telefonie wyświetlacz. Także wybaczcie mi to, że się zastanawiam, co i jak zrobić, w jakiej kolejności, ale po prostu w P Smart Z nigdy tego nie robiłem. I chwila dla mnie zastanowienia na to, jak zdjąć ten element. Dobra, zobaczmy go delikatnie w ten sposób. Nie. Nie. A widział. Tak. Aha. Już wiem. Tu jest jeszcze taki myk. O, teraz. Zobaczcie. Tutaj jest jeszcze element, który trzyma o tak. I na niego jest naklejony, naklejona taka czarna tasiemka. Dobra. O, o to było. Pod tą tasiemką znajduje się śrubka. I wtedy też można o, Tylko położę sobie może. Ale zdjąć element zabezpieczający. O, to. Dobra. I czy teraz będzie można ciebie wyjąć, gościu? Mm, jeszcze tego jakbym się pozbył. Chwila. Dobra, już wiem. Wtedy przesuwamy aparat do przodu i go tędy wyjmujemy. Takie to buty. No, szczerze przyznam, że dość, dość skomplikowane. Teraz jeszcze... O! Teraz to miało chęć wyjść, dlatego że to ma taki kształt i przez cały ten element przechodzi właśnie aparat przedni. Także dosyć ciekawe, co nie? O, tak to ma się umieścić. Dobra. Dobra, teraz przerzucę sobie ten aparat tu. Więc to wraca w pierwszym rzędzie na swoje miejsce. I to było przykręcone jedną śrubką, tą czarną z tej strony i tą z tej strony. Także niechaj będzie przykręcone. Aparat, no to pierwsze taśma, później no całościowo o tak. Od razu blokada niechaj wróci na swoje miejsce z tą jedną małą śrubką. Ładnie aparat się licu, licuje tutaj, czyli jest schowany prawidłowo. Yy, ta czarna tasiemka niech też wróci na swoje miejsce, tylko, o, przepraszam, bo tak mocno krzywo.
Ale cały nie jest to najlepszy, e, najlepszy element do przekładania. Dobra. Teraz. A, przepraszam, kurde, ja wkręciłem tutaj śrubkę, a ona jeszcze łapie mechanizm. Dobra. Teraz będzie lepiej. Także przepraszam za mały błąd. To tutaj jedna. Te dwie śrubki, ta i ta, przykręcają yy, przykręcają a, yy, aparat do mechanizmu wysuwania go. Teraz taśma w ten sposób. Dobra, na razie tyle. Yy, dalej. Bateria. Tutaj bateria jest to tak wykonane, że de facto nie trzeba tego nagrzewać, tylko tak. Pociąga się jedynkę, odciąga się dalej dwójkę i za taśmę numer trzy powinno się dać wykleić baterię. Spróbujmy więc. Tak jest, tak mówi teoria, co nie? Trochę się deformuje, to ja tego nie lubię, ale kurde. Dobra, w każdym razie wyjęta. Dalej. To trzeba usunąć, bo inaczej nie będzie można zdemontować taśmy od płytki dolnej. Dobra, wykręcam te śrubki. Ściągam sobie to i się włączę za sekundę. Śrubki wykręcone. To zobaczmy, co będzie nas czekało teraz. Pierwsze, jak widać, wychodzi ten element. Następnie buzer z anteną, który na sto procent jest przyklejony, ale zanim on, to usuńmy tą taśmę. Dobra. Usuńmy antenę. Spróbujmy Kleić gościa. Zobaczę sobie z tej strony. O, zdecydowanie. Dobra. Płytka, jak widać, sama odskoczyła. Tutaj jeszcze w górnej części mi został głośnik i ta taśma boczna, ale o tym też pamiętam. Tutaj jeszcze wibracja, która, która... Dobra, delikatnie można ją spróbować, po... On to zawsze jest podklejane, więc troszeczkę tutaj, gdzie jest... Mm, gdzie są piny, a następnie o z tej strony. Dzięki czemu wychodzi naraz, bez jakiegokolwiek uszkodzenia. Wrzućmy ją od razu na właściwe miejsce, żeby nie zapomnieć. Dobra, teraz klawisze boczne. Klawisze boczne najpierw trzeba odblokować, bo one mają zaślepkę tutaj taką plastikową. Chodź. Bardzo często Huawei stosuje takie zaślepki. Nie jest to szczególnie trudne do demontażu. Następnie taśma. Ona jest tam wklejana. Ja zawsze używam mojego specjalnie wyszlifowanego śrubokrętu do takich rzeczy, dlatego że bardzo dobrze on mi wchodzi w i oddziela ten klej. I wyjdziesz ty? Jeszcze nie. Delikatnie nie. Już jest lepiej, ale jeszcze nie do końca. Dobra, wezmę sobie troszkę spirytusu. Zawsze jak jest taki element, można delikatnie więc trochę wysmarować śrubokręt spirytusem. To technicznym oczywiście, nie takim do picia. O, dlatego właśnie. Dobra, zobaczmy, jak głośnik od rozmów. Spróbujmy go wyjąć z tej strony. Hmm, jeszcze tylko sobie sprawdzę tam, dobra. O, ładnie, naraz. W porządku. On był w bok, to niechaj będzie w bok. Yy, dalej taśma niechaj wróci na swoje miejsce. Tylko tutaj tam sobie ułożę klawisze, ale chyba nawet są ok. Nie, nie są ok. Chodzi o to, że klawisze powinny być boczne, maksymalnie wysunięte, żeby te nazwijmy to popychacze przycisków nie blokowały włożenia taśmy. Klika, klika, klika. Dobra. Od razu niech wróci zaślepka na swoje miejsce. W jedną właściwą stronę, tylko można ją włożyć. Dobra. Sprawdźmy działanie tego wyświetlacza. Taśma niech idzie do góry. O tak to zrobię. To na razie zabieram w bok. Przepraszam za taki, powiedzmy to, chaos, gdzie obracam telefon dziesiątki, yy, obracam to wszystko <laughs> dziesiątki razy, ale tak mi jest po prostu lepiej. Dobra, podepnijmy tylko minimum, czyli klawisze boczne, wyświetlacz. No i ten aparat też można dać. Tego pultowa. No, taśmę do wyjmowania wywalam. Bateria. Zobaczmy. Coś się pokazało. Zaczekajmy chwilę. Z tego względu, że chcę sprawdzić mm, działanie dotyku. Bo jeśli by coś miało być nie tak, to wtedy nie warto jest montować całość. Dobra. O, fajnie, telefon nie jest zablokowany. Zobaczmy aparaty. Tylny. No i czy się wysunie przedni? Aparat nie został wysunięty. Anuluj. Dobra, to coś wymaga poprawy. Jak tak? Aha, wiem dlaczego. To jest mój błąd. Po prostu nie docisnąłem płyty i silniczek nie, aparatu przedniego nie mógł być zasilony. Proszę bardzo. Wysuwa się. I się chowa. Zobaczmy jeszcze, jak to z tyłu wygląda. No. Tak wygląda wysunięcie. I tak chowanie. Także działa. Dobra, wyłączam go, bo do pełnego montażu jeszcze chwilę.
To będzie chyba jedno z dłuższych wideo, bo w tym momencie już leci dwudziesta druga minuta nagrywania. No ale chcąc pokazać całość, jak już kiedyś wspominałem, ciężko jest e, ucinać jakoś tam coś. Dobra, ta blaszka, ona idzie pomiędzy taśmą, także i będzie też nam trzymać trochę płytę, także o tu. I ta śrubka, która ją trzymała, nawet wróci centralnie na właściwe miejsce. Dobra. Dobra, to jest. Dalej. Taśma od wyświetlacza. Tutaj są e, nałożone, tu jest nałożona taśma dwustronna. Zobaczmy, jak to jest. Aha. Na oko pozycjonowanie, kocham to. Ale to nic. Podpinamy. No, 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 podepnij się. Dobra. Dalej. Wyrzućmy tą taśmę. Włóżmy gniazdo ładowania. I w tym momencie można buzer z anteną. Jedną rzecz sobie muszę sprawdzić. Dobra, jest ok. W tym momencie warto przypomnieć sobie o kablu antenowym, bo tak trochę bez niego to by było zero zasięgu. Niech idzie w swoje właściwe miejsce. I tutaj podpięcie. O. Chociaż już widzę, że troszkę źle ułożyłem, bo powinienem był układać od góry do dołu. Z tego względu, że w dolnej części ma się gubić długość tego kabla antenowego. A to nie jest jakaś tam trudna rzecz do poprawy czy, czy czegokolwiek. Dobra. <clears throat> Tak, już chciałbym to, nie? Byłbym dobry. A gdzie taśma, a gdzie bateria? Także odblokujmy to. Tak jak też i to. Tu jest nałożona taśma dwustronna. A, no tak, przecież. E, co ja plotę. No mi się miesza, bo wiecie co, bo w wielu telefonach jest podpięcie e, wyświetlacza. Zaraz inaczej to muszę zrobić. Podpięcie wyświetlacza ponad baterią, a w niektórych właśnie pod baterią. Jeszcze raz. Ciekawe, czy mi się uda. Dobrze, dobrze. No nawet mi się udało. Tak. Tak. Teraz można dać ten plasticzek. Dobra. Wkręcam śruby, włączam się. Dół skręcony, więc pora na baterię. O, zaraz. Aha, dobra, rozumiem wszystko. Tutaj troszkę ta taśma mi się nie do końca tak najlepiej ułożyła, jakbym sobie tego życzył. Dobra. Bateria jest na swoim miejscu. Już tak naprawdę niewiele zostało. I teraz tak, tutaj czeka mnie trochę zabawy, bo z tej klapki mam chęć usunąć całą tą taśmę po obwodzie. I tak zrobię też. Zastąpię ją klejem. Tą taśmę tutaj dookoła oczka aparatu yy, tego zostawiam. Także cóż, co się mi zostało? To już tego w sumie nie będę pokazywać, bo to już jest prosta rzecz. Także usunąć tą taśmę dookoła. Później podpiąć czytnik linii, podpiąć baterię, położyć ten element, przykręcić go, wkleić klapkę. Także w tym wideo to będzie wszystko. I tak wyszło w sumie już dwadzieścia osiem prawie minut materiału. Także dziękuję Wam, o źle mówię, dwadzieścia siedem wyjdzie. Także dziękuję Wam wszystkich za oglądanie. Jak się podobało, to łapa w górę. Pozdrawiam Was i cześć.